Pieniądze, skoro w Jeziorach Wielkich są pieniądze, skoro w Żninie są pieniądze, a u pana tych pieniędzy nie ma. O co w tym chodzi?
Dość zaskakująco rozpoczął się nowy tydzień w inowrocławskiej polityce. Faktem, z którym się zgadzają wszystkie strony sporu politycznego jest to, że Inowrocław dostaje jedne z niższych dotacji rządowych z samorządów. Władze miasta uważają, że w ten sposób rząd mści się na samorządzie krytykującym jego politykę. Poseł Bartosz Kownacki wypomina prezydentowi Brejzie, że ten się nie spotyka z parlamentarzystami partii rządzącej, którzy chcieliby pomóc.
Choć raz pan prezydent zadzwonił do mnie, poprosił o spotkanie, na pewno do takiego spotkania by doszło, ale zadzwonili radni, to oni proszę, mówią,
Po poniedziałkowej konferencji prasowej przy ulicy Magazynowej poseł Bartosz Kownacki postanowił udać się do ratusza.
państwa, jadę za chwilę do, do, do pana prezydenta, ma, prezydenta. Mam nadzieję, że z interwencją poselską, a tak naprawdę z, z wsparciem poselskim dla Inowrocławia i dla pana prezydenta Brejzy. Mam nadzieję, że teraz...
Prezydenta Brejzy nie zastał, ten miał uczestniczyć w spotkaniu o środkach unijnych w Bydgoszczy. Do parlamentarzysty wyszedł wiceprezydent Piniewski. Doszło między nimi do sporu o to, czy dziennikarze powinni brać udział w spotkaniu.
Bartosz Kownacki, który postanowił dziś zlustrować moją skromną osobę i Urząd Miasta Inowrocławia. Jak inaczej można nazwać nagłe wkroczenie do magistrackiego sekretariatu w towarzystwie butnie zachowującej się grupy współpracowników i ekipy T V P z żądaniem natychmiastowego spotkania? Posłem natychmiast zajął się mój zastępca, który zażądał przerwania tego spektaklu i oczywiście wyraził zgodę na spotkanie i rozmowę. Pod jednym wszak warunkiem, by spotkanie było w warunkach cywilizowanych, czyli po prostu z posłem, bez świty przybocznych i bez rejestracji przez usłużną ekipę telewizyjną.
Tak z kolei w mediach społecznościowych relacjonuje to zdarzenie z prezydent Brejza.
Jeżeli można, zapraszam.
Nie, nie, nie można.
Nie, nie, ale przepraszam, my chcemy transparentnie. Ja nie mam nic do ukrycia, to są sprawy...
Proszę pana, spotkanie z posłem?
Nie, ale y, ja mam sprawy mieszkańców, sprawy, które nie są do ukrycia.
Tak albo nie.
Mają prawo, jest mój asystent, który prowadzi transmisję na żywo, jest telewizja publiczna, która chce pokazać.
Ja też nie mam nic do ukrycia. Zapraszam pana posła.
Ja bym bardzo prosił, pamiętamy rozmowy koalicyjne roku dwa tysiące piątego P I S P O.
Zapraszam pana posła, czekam na pana.
Wtedy wszyscy byli, y, wszyscy byli obecni, były media, my nie mamy nic do ukrycia.
Ja też nie mam nic do ukrycia, miasto Inowrocław nic do ukrycia, nie manipulujmy prawdą.
No więc pozwólmy wykonywać.
Pan poseł chciał się spotkać z zastępcą prezydenta.
Ale ja nie chcę, ja naprawdę, tak. Chciałem spotkać się z prezydentem, nie ma pana prezydenta, więc spotykam się z panem, porozmawiać, no ale mam prawo z interwencją poselską przyjść, porozmawiać naprawdę w interesie i dla mieszkańców Inowrocławia.
Zapraszam pana posła. No bo pan się nie umawiał, panie pośle. Prosty telefon. To z inter... Panie pośle, ustalmy, z inter... interwencją poselską czy z interwencją medialną?
Z interwencją i wsparciem poselskim. Nie, przepraszam, ja szanuję media. Bardzo proszę.
Ja również szanuję.
Z racji tego, że współpracownicy posła Kownackiego nagrywali interwencję, miał on przyczepiony mikrofon, co później prezydent Brejza uznał za próbę inwigilacji.
Proszę jednak wyobrazić sobie zdumienie mojego zastępcy, który w trakcie spotkania dostrzegł w fałdach marynarki posła ukryty mikrofon.
Po zwróceniu stosownej uwagi urządzenie zostało przez pisowskiego parlamentarzystę zdeponowane na dalszą część spotkania w naszym sekretariacie.
Komentuje we wpisie Brejza. Poseł Kownacki w rozmowie z nami tłumaczy, że mikrofon był dobrze widoczny, zatem zarzut prezydenta jest kłamliwy.
Chciałem po prostu wesprzeć pana prezydenta w walce o fundusze rządowe. Przypomnę, Inowrocław uzyskał z pieniędzy rządowych w ostatnich latach blisko czterysta sześćdziesiąt milionów złotych, ale każde wsparcie dodatkowe jest potrzebne i między innymi jest taka ulica magazynowa w Inowrocławiu. Ja rzeczywiście wszedłem z, z, z mikrofonem, który był widoczny w klapie, wpięty po prostu w klapie marynarki, bo po prostu no, zostałem oddzielony od swojego asystenta, który tą transmisję robił. No a pan prezydent Brejza, mimo tej wyciągniętej ręki, mimo o tym, że rozmawialiśmy, jak pomóc y, miastu y, Inowrocław, no sformułował no, szalenie dla mnie krzywdzące, ale też no, niewyobrażalne sytuację, że jakoby chciałem zbierać na niego haki i go podsłuchiwać. No jak można podsłuchiwać kogoś, jeżeli wszyscy dziennikarze i wszyscy, którzy oglądali tą transmisję live, widzieli, że mam mikrofon wpięty w klapę. Więc to trudno mówić o jakimkolwiek podsłuchiwaniu.
Parlamentarzysta rozważał nawet złożenie pozwu, ale uznał, że jego oponent zachowuje się bez honoru.
Ja zastanawiałem się, żeby skierować sprawę do sądu, dlatego organizowałem taką na prędce zwołaną drugą konferencję prasową, ale uznałem, że jest coś takiego jak kodeks honorowy, a i żeby zmierzyć się w pojedynku nawet sądowym, trzeba mieć tą zdolność honorową, żeby, żeby w tym pojedynku sądowym sąd rozstrzygać. Nie będę dla kogoś takiego jak pan Brejza nawet chwili swojego czasu tracił.